Chodź, umyję ci stopy jak Jezus. Chodź tu, gwiazdor. Będzie mycie, kurwa.
Dominating.
Dawaj. Dawaj, dawaj tu.
No to kurwa, tu life for life, to co on kurwa robi?
A, czyściutkie traperki masz teraz.
To jest jakiś nołogar, ten coś został.
A ma ktoś siemkę? Widzę, że nie.
Mam, zaraz.
Nie mamy.
Szkoda.
Jakbym miał, to i tak bym ci nie dał.
Proboszcz...
Ja bym cię zabił.
Proboszcz jaki ping ma chyba też od Kataru, kurwa.
Ale urwał.
Szakalowi się ludzi już swoich zabija.
J D czterdzieści trzy.
Co tam?
Ty środek bierzesz z tą ławką, czy kurna banan, bo...
A, bo ty tam zostałeś. Ty, czy ja was kurwa się pytałem o głos?